Nie zaciągnę za głowę do Polski, kurwa.
Ona i tak nie wróci, i tak zawsze robię po swojemu. Jakby nie wiadomo, kim była. Odejdź.
To nie chodzi, czy czas dla dziecka. To nie o to, kurwa, zupełnie chodzi. Tylko o sam fakt, że kurwa śmieć się wypowiada, pierdolony bezmózg, a mówię, powiedziałby mnie i sam by kręcił tą ruletą, albo by se kurwa Laskowską ściągnął do kręcenia tą ruletą, bo kurwa, chyba żeby Natalia poleciała.
Spokój.
Taka prawda jest, kurwa.
Przestań. Już, spokój. Leżeć. Połóż się.
Ma coś na... Niech daje, no niech daje, no kurwa, niech daje. To ja też rzucę. Jak jeździ najebany po Kielcach. Albo jak wtedy, co wyjechał najebany, co się pokłócił z MMA, kurwa, na tym. To też napierdolony z rana pojechał z kolegą. I niech stuli mordę. Świętoszek pierdolony. Nie skłóci, ja nie mam, ja mam sram, jebał go pies, kurwa. Nie, o ma, się kurwa nadaje. Do tarcia chrzanu. To ja mówię o Malarskiej na urodzinach, że najebany jeździł. Każdy pisać o zero, tylko że to on jest kurwą. I to dość tanią kurwą. I to dość tanią kurwą. Patrzcie. Lukas go kupił i mu nie zapłacił. Poszedł za darmo. <laughs> 20 koła do zwrotu. Nie dostał nawet tych 20 koła, więc za darmo go miał. Alkomenel? Ćpun, kurwa. Nie pracuje, obrastam w tłuszcz. Kurwa, ja cały czas tą samą wagę mam. Z tego co wiem, to on jest ostatnio ulaną kurwą, bo Karolina go zasłania na live'ach.
Nie piję. Nie, kurwa, nie kręcę ruletką, kurwa, za to, żeby mi płacili. Nie demoralizuję ludzi do tego stopnia jak on. Czemu on łysieje? Bo cały czas drapie się tak, że skąd pieniądze ma wziąć. To łysieje. Pieska. Nikt się nie... No właśnie, myślę, że będzie spam wyzwisk. No, wiecie, ja jestem trochę w internecie i wiecie, że nawet mnie to, mam to w dupie ogólnie, nie? Czy ktoś mnie wyzywa, czy nie. I nawet hejterzy wiedzą, że takie wyzwiska nie mają sensu. A wysłał ten Lukasowi ten kod, czy co on tam miał wysłać? Te 200 zł miał mu wysłać cashback, tak? Czy coś takiego? Bo gdzieś mi shot się przewinął, że on coś tam gadali na tym. A co będę miał? Musi... A blik. Nie wysłał mu. Pierdolony, widzicie, śmieć. Mówię, niech się kurwignat cieszy, że tam jest, bo jeszcze trochę i będzie pogoda w kratkę. Tylko najgorzej, że on w to ją wciąga i ona też jest częścią reklamy. Mimo że jest niby modelką, to w dalszym ciągu uczestniczy w promowaniu nielegalnego promowania kasyn. On ma polskie social media, a to, że on jest na Cyprze, to chuj wielki. On swoją firmę ma w Polsce, umowę podpisuje z Polski, na polskich, kurwa, na polskich warunkach, czyli jako polska firma. Używa polskiego Instagrama, używa polskiego TikToka. Co jena zmieni, to nic kurwa nie znaczy. Ale jest zbyt głupi, żeby to kurwa ogarnąć. Cios to go w dupę pierdoli, bo on chciał z ciosem robić z kasyna, to cios powiedział, że go nie potrzebuje, bo sam nie będzie zarabiał, kurwa. Taka jest prawda. I to jest fakt autentyczny. Dlatego z ciosem się teraz kurwa nie trzyma i z ciosem nie kręci rulety, kurwa. Taka jest prawda. Nikt nie pierdoli.
Niech się śmieje, póki może. Niech się śmieje. Ciekawe, czy Karolinie będzie do śmiechu. Ciekawe, czy ona się będzie śmiać i cieszyć. No to masz odpowiedź, dlaczego się z nim nie trzyma. Bo cios go pierdoli i chce zarabiać sam pieniądze, a nie z kimś. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Dokładnie. Plan na jutro? Nie wiem jeszcze. Widzicie, ja się nie odpalam w dzień. Ja dopiero się odpalam wieczorem, w nocy, przeważnie w nocy, jak Aaron śpi.
Idę do pracy jutro.
Ania idzie jutro live'a robić. A my pewnie gdzieś pójdziemy sobie się pobawić na jakiś plac zabaw, pospacerować, pomęczyć. Pies się wybiega. Obiad jakiś dobry zrobić. On się sam kurwa załatwi, niedługo śmieć. Jeszcze nikt nie wygrał z kasynem, moi drodzy. Zwłaszcza z kasynem, który jest wirtualny. O ile te maszyny jakoś idzie poprzestawiać, te takie, wiecie, te normalne, to wirtualne jest tak ustawione, że jest na straty ustawione. Da ci, da ci, da ci, poczujesz się pewnie i zabierze wszystko w pizdu. I taka jest prawda. Pierdolę, spierdalaj. Jakaś lala.
Ja nie trawię, jeśli chodzi o hazard. Ja widziałem, jak chłopaki sprzedają wszystko.
Ej, Daisy.
Jak kradną, kurwa, swoim rodzicom siano z domu, czy złoto i tak dalej, zostawiają, więc jak się opadlają i potem chłopaki przyjeżdżają po pieniądze, zostają w pierdol i nie mają skąd brać i tracą wszystko, więc to nie jest jakieś...
Nie szukaj już tu zabawek, powiedziałam. Nie wolno tej sumie. Nie wolno, Mysia.
A i widzicie, ja ciekawy jestem, czy w drugą stronę by tak zadziałało, bo on napisał, żeby, jak on to myślał, owca cwelu do burdelu, a jakbyście, kto ma kika tutaj? Poszli na kika i
Patrz, co zrobiła.
pierdolnęli spam. <laughs> Pierdolnęli mu spam. Jestem ham w spodnie sram. Jestem ham w spodnie sram. Ciekawe.
Lubię banana.
Albo siądę dziś. <laughs> Jestem ham,
Chodź, siądę na banana. Bo Karolina mi...
no, jestem ham w spodnie sram.
Chodź, siądę ci na banana, bo Karolina mi coś nie dała.
Moi drodzy, spamik. Od owieczki, kurwa. Ja będę bardzo wam wdzięczny. Naprawdę, będę dla was wdzięczny. Jestem ham w spodnie sram. Dzięki. Jesteście wielcy. Weźcie i nagrajcie mi ten czat, proszę. Pierdolnijcie spamik i mi to nagrajcie. Jak się robi, to musisz mieć kika. Wejść na kika i konto mieć na kiku. Do gównojada. Jestem ham, nie, i w portki sram. Na klatę on nigdy nie nasrał. To jest jego wielkie marzenie, srać komuś na klatę. I nagrajcie mi to, proszę. Na kiku nie wiem, tu napiszcie, jak ma na kiku, możecie wlecieć i mu zrobić spam. Jestem ham, w pory sram. Albo w spodnie sram. No jesteście wielcy. Jak Pan Bóg Kubie, tak Kuba Bogu. Nie, jak Bóg Kubie, tak Kuba Bogu. Albo odwrotnie. Udało się. <laughs> Herbalife TV. Zaczął czytać to? <laughs> Przeczytał to? Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie, dokładnie. Zdziwi. <laughs> Jebać cię, psie. Ja wróć tu, kochać pieski. Jebać cwelboja.
I nie, kurwo, nie chcę z tobą walki, tak macie tu jakiegoś shotera, nie chcę z tobą walki. Już raz się z gównem biłem i byłem w gównie po uszy. Więcej nie mam zamiaru, teraz mam mydło. Pozdrawiam. No gdzie wlazłaś? Piszą, kocham was, jesteście najlepsi. Jesteście kurwa najlepsi. Tak się kurwa tworzy legendę. Zawalony czat? Moje owieczki. Nawet nie moje owieczki, ogólnie widzowie. Ja nie będę mówił moje owieczki, nie będę mówił tak jak mówi on, moje diabły i diablice, czy jesteście tu, a tam kurwa spam główien. Nie, nie będę tak robił.
Bo?
Jesteście po prostu zajebiści, czy jesteście ode mnie, czy nie jesteście ode mnie, czy jesteście od kogoś innego, czy jesteście przechodni, czy kurwa nawet zmieniliście stronę po jakimś czasie. To dzięki bardzo. Co tam się działo? Przyjebaliście? Przyjebaliście dobrze? Macie screena? Dzięki. Ja zaraz zobaczę na Instagram. <laughs> Masz wyciszenie u dywaniarza na 24 godziny. Blokują tam mody? A, szkoda. Ona wie, że ja sobie poradzę. Krzesiu ma bardzo kruchą psychikę. Jak pojedzie Karolinka i spadną mu zasięgi, to będzie znów płakał w poduszkę. A jak mnie dobrze wkurwi, to dopilnuję, że już więcej tam nie poleci. Jak bardzo chce. No Krzesiu to jest, no. Krzesiu kazał blokować, banować. Krzesiu, jesteś ham i w porę srasz. DJ Krzesiu. I zaraz lecimy na Cypr. Zapinamy pasy. Moi drodzy, zaraz jebnie basem. I sprawdź to gówno. Sprawdź to gówno. Sprawdź to gówno. Jeszcze minuta. Odpalamy silniki. Gdzie jest DJ Jakub? Ja muszę z nim zagadać, żeby mi zrobił dedykację.
Napiszę do Akuna. Poproszę.
Patrz, co znalazłam.
Co? O, ale zajebisto. Ile?
Bulldogiem 160.
Fajna. Komu bić 40-latkowie brawo? To zaprosił całą rodzinę, kurwa, na kika, to mu biją brawo. Wiesz, o co chodzi? Mama, tata, dziadek, wujek, stryjeczny i tak dalej. Cała ekipa jest. I biją brawo. Tu A do kogo pisał o pieniądze? A, że ten na tego iPhone'a, tak? Znaczy ja znam parę osób, co zarabiało duże pieniądze na maszynach, ale wiedzieli, kiedy z tego interesu wyjść, a znam takich, którzy płynęli na grubo i tracili wszystko. Co tak stuka? Daisy. Gryzie sobie. Daisy sobie gryzie. Zęby ostrzy. Wiecie. To samo Polak. Ja nie, Polak mnie nie interesuje. A nie mówisz, że z obrotem? Okej. Nie, ja czytam. No ja wiem, że gra na wirtualnym sianie. Myślicie, że on by grał za swoje? Wątpię. Wątpię. Tam ostatnio, wiesz, tam ostatnio go wyzywali, że chodzi tydzień w jednej koszuli, kurwa, gdzieś widziałem. Blisko do morza idzie przepłukać latarce i wraca, nie?
Tej sumie.
No. Halo. Po co tutaj chodzisz, dzieciaku? Po co, myszko?
Ukłamuje w życiu. Słuchaj, jakby nie kłamał, to by nie zarabiał, nie? Jeśli chodzi o nie, taka jest prawda, no. Większość, znaczy może nie większość, ale spora ilość ludzi i promujące to kłamie, nie?
Nie wolno, już spokój.
Ciągle tak samo ciucha. Wysłać mi na Insta, dobra, sprawdzę. Po live'ie. Słuchajcie, bądźcie świadomi, nie grajcie kurwa w kasyna, nie dawajcie kurwom zarobić. Możecie to inaczej wydać, nie wiem, kurwa. Idźcie sobie, nie wiem, na kawę, albo kurwa, nie wiem, kupcie sobie jakieś fajne ciuszki, buty sobie kupcie, nie wiem, zainwestuj, dajcie, nie wiem, dzieciom kieszonkowe, ale nie kurwom dawać zarobić, kurwa, jeszcze. A potem on siedzi i się cieszy, bo kontrakt dostaje. Teraz, kurwo, robię ci dzisiaj liczby, szmato, od razu ci mówię, jak tu ktoś jest, jak on mnie to widzi. Robię ci, kurwo, w tym momencie liczby, pedale jebany, i będziesz miał lepszy kontrakt dzięki mnie, bo się z tobą, kurwo, dzisiaj kupię w internecie. Dałem się niestety sprowadzić do twojego jebanego, gównianego poziomu i cię, kurwo, zwyzywałem. Nie wiem, nie widziałem, nie oglądam. Ja nie oglądam Karoliny. Ja z Karoliną mam prywatny kontakt co do Arona i to tyle. I takie bieżące rzeczy. Nie interesuje mnie, w czym ćwiczy, w czym śpi i tak dalej. Mam to w dupie. Co ci kurwa dyszy? Nie interesuje mnie Wornest. Powiedziałem, mnie interesuje Aaron. Nie, takiego deala na pewno mu nie da, nie? On za chuja nie dostaje 50%.
Tam wszystko zależy od oglądalności, od statystyk. Do 50, teraz napisali dobrze, do 50%. Siądziesz chwilę, słońce?
Nie.
Nie siądziesz? Nie przyjebać gówno jada? Masz rację.
Chodź, no chodź się przytulić. Chodź się przytulić, no chodź. No chodź do mamy. No Boże. No. No. Ale nie gryziemy, tylko idziemy spać. Wiesz? No.
Przyszła do ciebie?
No wiesz, tata się nie będzie denerwował, tak? Daisy, daj głos, Becker, zaszczekaj. No.
Daisy! Daisy!
Chcesz jeszcze starego?
Chodź. Daj ją. Dawaj ją. Dawaj ją. Dawaj.